Mamy trzeciego konia w stadzie. Ale zanim wam wszystko powiem, to zapraszam do aleksaa_acz na Instagrama, gdzie jest konkurs razem ze Silwearem, gdzie można wygrać całą kolekcję ubrań, bo jak może już wiecie, Aleksa właśnie wypuszcza nową kolekcję ubrań, więc zapraszam do śledzenia tych dwóch profili, ale głównie zapraszam do śledzenia mojego profilu, który jest najlepszy. Dobrze, zaczynamy. Będziemy mieć trzeciego konia w stadzie. Nie, nie kupiliśmy konia na szczęście, ale będzie z nami nowy koń. Pomyślcie, a pewnie szabla, która była niedawno łączona z Dilą, chyba z pół roku temu, nie?
No.
Ale nie, to nie jest szabla. Nowym konikiem w naszym stadzie będzie Izurana. Jej jeszcze nie znacie, ale chodźcie, przedstawię wam ją. Poznajcie Izuranę. Jest to 5-miesięczny źrebaczek, który niestety stracił ostatnio mamusię na kolkę. I pani właścicielka zgodziła się, żeby dołączyła ona do Primusi i Lowusi, które pięknie się nią zaopiekują. Nie, Izurana? No taki słodziaczek. No, mua. Taki słodziaczek. Zaopiekujemy się tobą, no. Dobrze, coś jeszcze? Tu jest box Primy, tu jest box Lowki, a tu jest box Boba, ale tam będzie box Boba, a tu, jeśli wszystko dobrze pójdzie, tu będzie box Izurany i będą trzy źrebaczki obok siebie. Czy to nie słodkie? No jego musimy stąd wywalić. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że weźmiemy nasze dziewczynki na stary padok, który jest ogrodzony płotem, nie tylko pastuchem, ale też płotem, w ramach bezpieczeństwa, żeby nikomu nic się nie stało. Najpierw je zaprowadzimy, a potem weźmiemy Izuranę, żeby powąchała się z nimi przez ten płot i potem puścimy Izuranę. Prima i Lowka właśnie wróciły na swój stary padok. Chyba im się podoba. Ile ma? Ona ma 5 miesięcy.
5. Mhm. Jest prawie jak Lowka.
No super. Masz, mogę dać ci smaczki? Lubisz smaczki?
Ale grzeczna jesteś. Chcecie mieć nową koleżankę? Naprawdę, ona jest wzrostu Lowki prawie. <laughs> Nie wiem, czy Lowka jest taka mała, czy ona taka wielka.
I to, i to.
<laughs> Co? Fajna będzie koleżanka?
Lowka.
No. <laughs> Uwaga. Prima. Już delikatnie. Nie, są takie chowane. Chodź, Prima.
Ej.
A Lowka zawsze jak ją widziała, przecież jak biegała, to mnie tak do niej wyciągała, że ja Lowki nie mogłam utrzymać po prostu, nie? Co? Zostawiłyście ją samą? No wiecie co?
Co, Izu? Teraz to jest chillera, nie? Po prostu to jest...
Jaka chillera.
O Boże. Izurana, ty mnie nie przestaniesz chyba zadziwiać.
Oj. Znowu zabawa.
Biegacie sobie?
Nie, kogo atakuje? <laughs>
Jezu, Lowka, jaki kłus!
Stój. Stój. Stój.
Co się dzieje?
Dobrze.
Zobaczcie, jaka niezwykła chillera. I Zuranka sobie tutaj je trawkę, tutaj Lowcia, tutaj Primcia. I bardzo chciałam im powiększyć stado, aby było jeszcze więcej młodych klaczek. I teraz jest po prostu super.
Tak, jeśli macie jakąś młodą klacz w wieku od pół roku do dwóch, do pół, nie, do dwóch, do nawet 2,5, to zapraszam Rio Grande Krosinko.
Do półtora, co do dwóch. <laughs>
Chętnie połączymy. Wymagania, musisz mieć przynajmniej 10 tysięcy subskrypcji.
Jezus. Jakie grzeczne. Wszystko jest super. O, wąchają się. Prima prawdziwa królowa stada. Dojrzała kobyła. O, ho, ho. Piękne trio. O, jakie piękne dwa pyszczki rude. Gdyby Lowka nie miała czarnej grzywy, to też by była ruda. Przecież mają identyczną sierść. O, o, ojoj. Łeb 4 razy mniejszy.
A na koniec dnia przygotowaliśmy 4 meszyki. No ten jest do Dili, ale 3 meszyki, które są ważniejsze. 3 meszyki dla Primy, Lowki i Izu, która jest nowa i zrobiliśmy jej meszyk, żeby się poznała lepiej z Lowką i Primą przy kolacji. Idziemy na kolację.
Chodź, Izu. Izuranka, zobacz. Nie bój się. Och, idą, idą.
Żarcie. Ty masz tu. Ty masz tam. Nie podżeraj siostrze. Nie, nie. No, no i nie masz kolacji dzisiaj.
Lowka, no musisz taka być. Weź to jest jak koń, nie jak słoń cyrkowy.
No, pożegnajcie się. Powiedzcie papa. Papa! Papa, no. Pożegnaj się. Bardzo ładnie. Jutro się znowu zobaczycie. Następnym etapem będzie... Ej, co było następnym? Następnym etapem będzie wypuszczenie ich znowu na ten padok, żeby się zaprzyjaźniły jeszcze bardziej. Drugi dzień wyprowadzania źrebaczka na nowe pastwisko z nowymi koleżankami. Dzisiaj idziemy jeszcze na stare pastwisko, żeby jeszcze lepiej się poznały. I Ola teraz wychodzi z Izuraną. No super!
I Primka są. Biegną już do ciebie. O Boże, jak biegną. No przyjdzie Izuranka do was. Idzie już. No tak. A tak się cieszycie? Tak się cieszycie? Przywitaj się ładnie. Dzień dobry ponownie. Jestem. Jestem. No super. Chodzimy? Chodzimy? Co, Izu?
A trzecim etapem będzie wpuszczenie ich na padok tam już wśród innych koni. Ale zrobimy tak, żeby nie puszczać ich od razu wśród dużych koni, ale kiedy będą tam nie wszystkie konie, czyli po południu. Wiecie, o co chodzi? No, że po południu puścimy konie, wtedy kiedy nie będzie wszystkich innych koni. No, zobaczcie sami.
Ojej, Lowka cię woła! Albo Primka.
Mati, idź, idź zamknij, idź za nią. Oho.
Stój!
Primusia, jaka piękna. A Lowka ma tam koleżankę dostosowaną do swojego IQ. No. To jest już przyjaciółka Lowki. To jest jeden poziom.
Najmądrzejsza jest, tak, klacz alfa, no. Masz nowego podopiecznego. Idź ją, przegoń, przegoń ją.
Ale ładne, słońce świeci.
Ty jesteś ładna.
O,
Ale nie tak ładna jak ja.
Mustangi.
Tak.
Super!
Dobrze.
To co za miłości.
No to.
<laughs> No. A tamte gdzie idą? <laughs> Swoją ścieżką. Ja mówię, że to już jest przyjaciółka Lowki.
Prima, i teraz jeszcze tobie trzeba skombinować jakąś kumpelę.
Ja jestem jej kumpelą.
Aha.
Daj, chodź.
Lowka potwierdził.
Nie, biegną. Kita w górze. Lowcia!
Stój!
O!
O!
Ej! A czwartym i ostatnim etapem będzie puszczenie ich normalnie z końmi rano na padoku. I to będzie ostateczny test, czy one przetrwają, czy nie rozwalą padoku i pastucha. No. 7:20. Przyjechaliśmy wyprowadzić ostatni raz sami konie. Tu jest Prima. Tam jest Lowka. Idziemy je wyprowadzić, a potem idziemy po źrebaczkę. Ej, ej. Wait, wait. No cześć. Idziemy na padoczek. Cześć. Jestem wuja Mati. Ale dzisiaj tak ciocia Ola cię weźmie, bo ja się trochę ciebie boję.
Idzie Mati ze źrebaczkiem. Już teraz będą cały czas wychodzić razem. O matko! Biegnie Izuranka? Tak się cieszycie? No biegnie do was! No tak! Idzie do was Izuranka. Już jesteście takie psiapsi, tak? Takie psiapsi? No zaraz przyjdzie. Idzie powolutku z Matim. Tak się, Lowka, cieszysz? <laughs> No przestańcie się kłócić. Zaraz przyjdzie, zaraz pobiegacie sobie. Nie? Idzie słodzinka.
Jak ładnie idzie na uwiązie.
No pięknie idzie już.
Super. Chodź.
2 dni szkoły z Matim. <laughs> Dobra, teraz trzeba jakoś otworzyć.
Tu jest lowka. Dobra, uciekaj.
Mati, zamkniesz bramę?
8:43, my idziemy spać. Życzę wam dobrego dnia. I zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, Mati, jesteś super. Zostawcie subskrypcję i pamiętajcie o konkursie Silwear. Nara.